Tu jak widzicie, ten teren troszkę opada. Gdzieś tam właśnie miałem jakieś 3 cm różnicy. Tutaj będę się starał zniwelować tam pół centymetra, centymetr. Nie ma aż takiego znaczenia, natomiast 3 centymetry, no to już tak trochę mi się nie za bardzo podoba. No i tu też jeszcze usuwam jakieś resztki korzeni, żyzną ziemię, którą tutaj była przedtem, pchnęła się taka roślinka. No także staram się pousuwać te korzenie, żeby nie było za dużo biomasy. Oczywiście ktoś powie, dlaczego nie usuniesz tej ziemi i nie nawalisz kilkanaście, kilkadziesiąt ton piasku. No ale wiadomo, chodzi o koszty, nie? A tym bardziej, że tu jak widzicie mam taki żwirek gdzieniegdzie, gdzieniegdzie glina. No czy to jest dobry teren, czas pokaże. No ale tu na przykład widać, tam już troszkę wyrównałem, ale tutaj mniej więcej tak to wygląda właśnie, że nawet więcej niż 3 cm. Także to sobie powolutku tutaj wyrównam. Tam mam gdzieś jeszcze żwir. To sobie nawiozę tutaj kilka taczek, żeby to wyrównać, żeby to mniej więcej miało poziom. No i potem przejdziemy, a to w jednym z następnych odcinków. Takie to jest trudne życie kreatora wideo. Żona mi zaczęła hałasować.
To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Tu jestem strasznie zadowolony, bo te roślinki, które usunąłem, to znaczy to są korzenie i kawał pnia. No i tu jedna z tych roślinek to już zaczęła wypuszczać nowe liście, jak widzicie. Także strasznie mnie to cieszy.